Cześć, witam ponownie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak wysiewam liliowce. A więc od jesieni spędziły na dnie lodówki, w chłodnym, w papierowych woreczkach. Takie nasionka przenoszę do woreczka strunowego. Zobaczcie, już zaczyna kiełkować. Klei mi się tu coś. Zaczynają kiełkować. W woreczku strunowym są nasionka, woda utleniona i zwykła woda. I to wszystko jest położone na grzejniku. Także wystarczy tylko woda utleniona i zwykła woda. I zobaczcie, już zaczyna kiełkować. Nasionka leżą trzeci dzień. Ładnie już napuchły. Wody nie podmieniam. Już kilka nasionek wsadziłam. Po 3 dniach leżakowania nad grzejnikiem. Ładnie zaczynają się mi wychodzić. I przy okazji pokażę Wam, jak moja araukaria rośnie. Zobaczcie. Ładnie się już czubek rozgałęzia. Nie lubi mokro, ma suchutko. Idziemy zobaczyć jeszcze, czy liliowce mi wychodzą z ziemi. Pod przykryciem są na grzejniku. I Wam powiem, że w tamtym roku, 2 lata temu, siałam liliowce w listopadzie i w lipcu mi już jeden zakwit. Także niepełny rok i liliowce potrafią zakwitnąć, choć przeważnie to jest 2-3 lata od wysiania. A tu mamy już nasionko kiełkujące. Dopiero jest pierwsze. To jest kilka gatunków. Także będziemy czekać, aż będą rosły i Wam powiem co i jak. Pytajcie o liliowce. Warto je wysiewać, bo powstają ładne mieszanki. Cześć!